Podobno pies jest najlepszym przyjacielem człowieka. Mimo tego w całej Polsce tysiące psów pozostaje bez rodziny. Większość z nich trafia do schronisk, w których pracownicy oraz wolontariusze dbają o ich potrzeby. Jednak takie miejsca nie są w stanie zastąpić zwierzakom prawdziwego domu. Obecnie w pilskim schronisku Miluszków przebywa ponad 200 psów i prawie 50 kotów. Adoptowani szczęściarze wywołali już miliony uśmiechów. Kolejni czekają. Schronisko Miluszków. Uśmiechnij się.